Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj robimy pizzerinki, takie swoiste bułeczki i ślimaczki, zawijańce, które przypominają łudząco smakiem i zapachem klasyczną pizzę. I więc taką nazwę nadały temu wypiekowi dzieci. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Jak sami zobaczycie za chwileczkę, bardzo proste i sprawne do przygotowania, bardzo uniwersalne i w bardzo wielu okazjach i pretekstach towarzyskich odnajdują się naprawdę znakomicie. Są także bardzo fajną przekąską na wynos. Przepis i składniki podaję jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz filmik. Zaczynamy! Zaczynam od przygotowania ciasta drożdżowego. Można je przygotować na drożdżach świeżych bądź suchych typu instant. Jeśli biorę drożdże świeże, to 25 gramów do 30 gramów, czyli tak 1/4 standardowej kostki świeżych drożdży piekarskich. I trzeba z nich zrobić najpierw zaczyn, czyli w tej misce, w której szykuję ciasto, rozrabiam te drożdże z mniej więcej łyżeczką cukru, łyżką mąki i niewielką ilością ciepłego mleka. Dokładnie mieszam i zostawiam pod przykryciem, aż zaczyn urośnie. Idzie to raz, dwa, kiedy tylko zacznie bąbelkować, jest gotowy. I mając ten zaczyn, dalej postępuję już dokładnie tak jak w prezentowanym dzisiaj przepisie, bo dzisiaj skorzystam z drożdży suchych typu instant. Do miski wsypuję 500 gramów mąki, mąka pszenna lub orkiszowa. Jeśli chcecie, żeby wypiek był taki bardzo pulchny, możecie sięgnąć po mąkę tortową, czyli typ 400 bądź 450, ale to może być dowolna mąka, także 500, 550 czy 650. Tyle, że wypiek będzie się nieco różnił strukturą. Ja biorę typ 500 i do mąki dodaję jedną paczuszkę drożdży suchych typu instant, 7 gramów. Ciasto, które finalnie uzyskam, podzielę na dwie części. Z jednej części zrobię pizzerinki z wytrawnym nadzieniem, a z drugiej części słodkie drożdżówki. Zatem ciasto muszę doprawić tak w miarę neutralnie, tak żeby pasowało i do słodkich, i do wytrawnych wypieków. Zatem solidna szczypta soli, jakaś 1/4 łyżeczki, 2-3 łyżki cukru, ja 2,5 i wszystkie składniki suche dokładnie mieszam, najlepiej trzepaczką, która od razu spulchni mąkę, rozprowadzając dodatki w mące. I teraz dodaję składniki mokre, jedno całe jajko, szklanka mleka. Łącznie, tak jak zawsze, najprawdopodobniej dodam około 250 ml mleka, ale dolewam je stopniowo, najpierw 200 i kiedy już całość połączę w ciasto, sprawdzam konsystencję i tę resztę dolewam stopniowo, aż ciasto będzie naprawdę miękkie i elastyczne. Oraz 50 ml oleju o w miarę neutralnym smaku. Ja biorę rzepakowy. I ciasto teraz trzeba wyrobić, można ręcznie lub mikserem o specjalnych nakładkach. Ja zdecydowanie wolę mikser, bo szybciej, sprawniej, no i jest to dla mnie przyjemniejsze. I kiedy pod wpływem miksera ze wszystkich składników powstanie już taka solidna bryła ciasta, dopiero wtedy przekładam to ciasto na podsypaną mąką stolnicę i wygniatam ręcznie przez 2-3 minuty po to, żeby ciasto stało się miękkie i elastyczne, co gwarantuje naprawdę pulchny i miękki wypiek. Ciasto jest naprawdę bardzo przyjemne do wyrabiania, gładkie i bardzo dobrze poddaje się dłoni.
I wyrabiam je co najmniej 5 minut, nie krócej, bo jak z każdym ciastem drożdżowym, im lepiej wyrobione, tym wypiek będzie pulchniejszy, no a na tym mi tutaj zależy. Wygląda tak miękkie, naprawdę dobrze wyrobione. I tak jak wspomniałam, robię z tego dwa różne wypieki, więc ciasto dzielę teraz na dwie części. Równe, nierówne, to już jaki macie plan co do tych wypieków. I każdą z tych drożdżowych kul wkładam teraz do miski, przykrywam ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia, aż podwoi objętość. Myślę, że jakieś 40-60 minut w zależności od temperatury na zewnątrz powinno wystarczyć. W czasie, kiedy ciasto rośnie, przygotuję farsz. Będę potrzebowała jedną cebulę, taką dość sporą. Obieram ją i bardzo drobno kroję lub siekam nożem albo blenderem. Dodam także od razu jeden ząbek czosnku i całość teraz dość drobno siekam. I teraz pieczarki, 150 gramów, oczywiście już obrane i oczyszczone. I również trzeba je drobno pokroić lub drobno posiekać. Ja także skorzystam z blendera. Myślę, że tak wystarczy i teraz trzeba to podsmażyć. Ja na niewielkiej ilości masła, jakieś 2-3 minuty na nie za dużym ogniu, co jakiś czas mieszając i niech to się smaży, a ja szybko przygotuję kurczaka. Tak naprawdę ten farsz może być dowolny, co macie w lodówce bądź na co macie ochotę. To może być kiełbasa, boczek, rozmaite warzywa, farsz mięsny, bezmięsny. Ja dzisiaj wykorzystam pieczonego kurczaka. Kurczak mógłby być także ugotowany, można dodać także surowy, czyli pokroić go na mniejsze kawałki, doprawić i podsmażyć razem z pieczarkami. Ja mam pieczonego mniej więcej jedną pierś i drobno go teraz siekam. Nie na taką zupełną miazgę, ale tak, żeby dobrze się to jadło i żeby absolutnie kurczak nie przeszkadzał w gryzieniu kęsów. Dodaję go teraz do pieczarek. Mieszam i chwilę smażę tak długo, aż pieczarki puszczą sok i ten sok odparuje. Farsz powinien być lekko wilgotny, ale niezbyt mokry, dlatego że nie chcę, żeby ta wilgoć wsiąkała później w ciasto. Niezależnie od tego, jaki to jest farsz, mięsny, bezmięsny, jakie ma składniki, trzeba go teraz doprawić. Jest już podsmażony i odparowany. Przekładam go zatem do miski i doprawiam do smaku. Dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego, solidna szczypta soli i czarnego pieprzu. Mieszam i ewentualnie doprawiam do smaku. U mnie bardzo dobrze, ja już nie doprawiam. Farsz gotowy, niech stygnie, ciasto w dalszym ciągu jeszcze rośnie i wrócę, kiedy będzie gotowe do pieczenia. Ciasto bardzo ładnie wyrosło. Przekładam je teraz na podsypaną mąką stolnicę i rozwałkowuję. Staram się, żeby rozwałkowane ciasto miało kształt prostokąta. Łatwiej będzie mi je za chwilę zwijać w roladę. I tak przygotowane ciasto smaruję teraz dowolnym sosem pomidorowym, jak do pizzy. To może być domowy lub kupny sos pomidorowy, w ostateczności ketchup, czy na przykład rozprowadzony z wodą i ziołami i czosnkiem koncentrat pomidorowy. Cienko rozsmarowuję. Na tym układam warstwę farszu. Również równo ją rozkładam na całej powierzchni ciasta. Na to trochę żółtego sera. Ilości nie podam. Chodzi o to, żeby tartym żółtym serem przykryć farsz z wierzchu w miarę równą warstwą. No i całość teraz zawijam, luźno, nie dociskam, w roladę.
I tak uzyskany wałek ciasta kroję teraz na 12 równych części. Aby każdy kawałek był równy, najlepiej podzielić wałek na pół, następnie na pół i każdą z tych ćwiartek na 3 równe części. I tak uzyskane zawijańce, ślimaczki można teraz ułożyć na wyłożonej papierem do pieczenia blasze, zachowując odstępy lub nie. One podczas pieczenia będą rosły, więc jeśli nie zachowamy odstępów, to te zawijaski się złączą i potem będziemy je odrywać, coś tak jak przy łączonej drożdżówce. Ja jednak upiekę je w formie do muffinek, zatem delikatnie natłuszczam otworki, przypruszam bułką tartą lub mąką lub otrębami i w każdy otworek wkładam jedną drożdżówkę. I delikatnie dociskam do dna. Kształt tak naprawdę jest nieważny, to podczas pieczenia tak czy tak będzie rosło, tworząc taką drożdżową różyczkę. I o to właśnie chodzi. Tak to wygląda. I tak przygotowane pizzerinki wędrują teraz do piekarnika. Piekę w 180 stopniach Celsjusza na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś 25-30 minut, a tak naprawdę do czasu, kiedy pizzerinki urosną i będą ładnie zrumienione, a wbity w nie pod koniec pieczenia patyczek po wyjęciu będzie suchy. Gdyby się ładnie z wierzchu nie zrumieniły, to pod koniec pieczenia na ostatnie kilka minut można włączyć termoobieg. W całej kuchni pachnie dokładnie tak jak podczas pieczenia pizzy, dlatego dzieci nazwały ten wypiek pizzerinkami i pizzerinki wyglądają tak. Dałam im 25 minut, wyłączam teraz grzanie, wyjmuję z piekarnika, delikatnie wyjmuję je z blachy i przekładam na metalową kratkę ruszt, żeby stygnąc nie zaparowały. Po czym, kiedy ostygną, można podawać. Najlepsze są takie jeszcze lekko ciepłe, pulchne i pachnące dodanym farszem. Coś wspaniałego. Idealna przekąska piknikowa, fajna i niebanalna kolacja. I taki wypiek, niezależnie od farszu, cieszy się szalonym zainteresowaniem gości, zarówno dzieci, jak i dorosłych. Mam nadzieję, że się Wam spodoba i że zechcecie skorzystać z przepisu. Gorąco zachęcam i na koniec tradycyjnie życzę smacznego.